Witam serdecznie Lucjana Exnera, dyrektora sprzedaży i marketingu Mobilvi, który podczas zbliżającej się konferencji mobilestandard 2011 opowie o tym, jakich efektów można oczekiwać od reklamy w mobilnym internecie. No właśnie, jakich efektów można oczekiwać?
Efekty mogą być różne. Możemy chcieć, żeby użytkownik, który zobaczy nasz komunikat reklamowy, połączył się bezpośrednio ze swojego telefonu z call center, wysłał SMS-a, pobrał aplikację. Tak naprawdę efekt jest uzależniony od naszej wyobraźni, od tego, co chcemy osiągnąć, ponieważ technologia nam na bardzo wiele pozwala.
A jak możemy rozliczać kampanie reklamowe w mobile? Internet zdążył wypracować standardy. Jak jest na rynku mobile w tym aspekcie?
Na rynku mobilnym w Polsce funkcjonują głównie dwa duże modele rozliczeń. Jeden model to jest tradycyjne rozliczanie za zasięg, czyli tak zwany CPM. Rozliczania są stosowane również za klik, czyli tak zwane CPC, czyli cost per click. Spotyka się również wydawców, którzy życzą sobie opłaty stałej za czas emisji reklamy na swojej powierzchni.
A czy jest jakaś wzorcowa kampania, która wykorzystywała ten kanał i warto by ją wskazać?
Myślę, że wzorcowych takich sensu stricte kampanii ciągle jest niewiele. Z naszego doświadczenia chcielibyśmy się pochwalić kampanią, którą realizowaliśmy dla Playa. Play sprytnie wykorzystał możliwości, jakie daje technologia mobilna. Po prostu kampania była emitowana do wszystkich abonentów poza Playem. Dotyczyła oczywiście pozyskania nowych abonentów dla tej sieci. I drugi ciekawy przykład to kampania realizowana dla aplikacji Gagabox, którą realizowaliśmy zarówno w Polsce, jak i targetowaliśmy na skupiska Polaków za granicą.
A czy obserwujecie wzrost zainteresowania klientów kanałem mobilnym?
Tak, mamy coraz więcej pytań o oferty, coraz więcej robimy wycen dla naszych partnerów i również realizujemy coraz więcej kampanii.
Czy można zatem powiedzieć, że rok 2011 będzie rokiem mobile w Polsce?
No to jest duże określenie, pytanie, jakie mamy oczekiwania, natomiast uważam, że na pewno będzie to rok przełomowy, w którym coraz więcej rzeczy będzie się działo i coraz większe zrozumienie będzie zarówno doradców, jak i partnerów, czyli naszych klientów, zrozumienie kanału mobilnego internetu. Więcej o mobilnym internecie, o tym, czego się można spodziewać, jakich efektów, jak rozliczać kampanie, jakie ciekawe kampanie były do tej pory w Polsce prowadzone, powiemy Państwu podczas naszej prezentacji w ramach konferencji, na którą serdecznie Państwa zapraszam. Konferencja odbędzie się w dniach od 24 do 25 maja.